Moduł kontroli jakości składa się z jedenastu aplikacji podstawowych i dwóch aplikacji działających w tle. Aby aplikacje te były widoczne, należy aktywować funkcję kontrola jakości w konfiguracji. Proces kontroli jakości można przeprowadzić ręcznie lub za pomocą akcji z poziomu przyjęcia towaru lub zlecenia produkcyjnego. Projektowanie procesu kontroli należy rozpocząć od zdefiniowania parametrów, które chcemy poddać inspekcji. Definiując parametry, należy określić ich rodzaj, a dla parametrów mierzalnych również jednostkę. Następnie należy zdefiniować metody, czyli sposoby przeprowadzania inspekcji. Każda metoda ma swój okres obowiązywania, co może odzwierciedlać na przykład daty kalibracji sprzętu pomiarowego. Domyślnie metoda ważna jest od daty jej utworzenia na zawsze. Kolejnym krokiem definiowania procesu kontroli jakości jest utworzenie planu kontroli. Aby było to możliwe, konieczne jest posiadanie w systemie co najmniej jednego rodzaju planu kontroli. Dla każdego z rodzajów możliwe jest określenie schematu numeracji. Aplikacja Plan Kontroli służy do tworzenia schematów inspekcji. W konfiguracji istnieje funkcja rozszerzająca funkcjonalność tej aplikacji. Przed rozpoczęciem pracy z modułem jakości należy określić, czy użytkownik chce korzystać z wersjonowania planów kontroli. O ile możliwe jest aktywowanie wersjonowania przy stworzonych planach kontroli, o tyle niemożliwe jest jego dezaktywowanie po utworzeniu planu kontroli zawierającego informacje o jego wersji. Aktywna funkcja wersjonowania rozszerza aplikację o dodatkowe pola z numerem wersji i datą, zwiększa się również ilość akcji oraz możliwych statusów planu. Do stworzenia planu kontroli należy wykorzystać zdefiniowane parametry i metody oraz określić tolerancję wartości czy też oczekiwane wyniki kontroli. Możliwe jest również określenie krotności pomiaru dla danego parametru. Plan można edytować do momentu jego zwolnienia. Tylko zwolnione plany kontroli mogą być wykorzystane w procesie inspekcji. Po utworzeniu planu kontroli możliwe jest już tworzenie zleceń kontroli z ręcznym wskazaniem planu, który ma zostać użyty. Jednakże możliwe jest zautomatyzowanie procesu kontroli poprzez powiązanie planu kontroli z artykułem, klasyfikacją lub operacją. Służy do tego aplikacja przyporządkowania planów kontroli. Należy wybrać artykuł, lokalizację, wskazać obowiązkowość kontroli, datę, od której powiązanie ma obowiązywać oraz plan kontroli. Obowiązkowość kontroli będzie miała znaczenie na etapie generowania zlecenia kontroli na przyjęciu towarów lub w produkcji w toku.
Pozostałe pola są nieobowiązkowe. Możliwe jest stworzenie powiązania z planem kontroli o statusie w opracowaniu, zwolniony lub zatwierdzony. Należy natomiast pamiętać, że zlecenie kontroli może użyć jedynie zwolnionego planu. Możliwe jest również przypisanie kilku planów kontroli do jednego atrybutu. Muszą być one innego rodzaju lub być różnymi wersjami jednego planu kontroli. Kolejnym krokiem w procesie będzie stworzenie zlecenia kontroli. Aby było to możliwe, w systemie musi być zdefiniowany co najmniej jeden rodzaj zlecenia. Ważnym ustawieniem w tej aplikacji jest wskazanie rodzaju planu kontroli, który ma być domyślnie wybierany spośród powiązań w momencie tworzenia zlecenia. Tworząc nowe zlecenie kontroli, należy uzupełnić oznaczenie oraz sprawdzany artykuł. Jeśli w systemie istnieje powiązanie z danym artykułem, plan kontroli zostanie uzupełniony automatycznie. Jeśli nie, należy wybrać go ręcznie. W obu przypadkach pola są edytowalne. Należy również określić wielkość próbki poddawanej inspekcji. Uruchomienie zlecenia skutkuje wyświetleniem planu inspekcji. Można go edytować, dopóki zlecenie nie zostanie zwolnione, a zmiany widoczne będą tylko w tym zleceniu, bez wpływu na sam plan kontroli. Dla zwolnionego zlecenia możliwe jest raportowanie wyników, które odbywa się w aplikacji księgowania zleceń kontroli. Należy wpisać wynik kontroli oraz zaznaczyć checkbox. Określenie czasu realizacji pomiaru jest dobrowolne. Po zatwierdzeniu wyniki widoczne są w karcie zlecenia. Po zakończeniu zlecenia kontroli możliwa jest również jego ocena jedną z czterech opcji. Wynik oceny widoczny jest w jednym ze statusów zlecenia. Zlecenie kontroli można również wygenerować z przyjęcia towaru lub zlecenia produkcyjnego. Dla przyjęcia towaru należy odpowiednio zdefiniować proces w aplikacjach frameworku logistyki magazynowej na widokach Comarch Quality Management. Aby wygenerować zlecenie, należy użyć akcji, a następnie określić wielkość próbki dla każdej z pozycji. Obowiązkowość kontroli określona na etapie przypisywania planu kontroli do artykułu jest tu znacząca. Dla pozycji nieobowiązkowych należy zaznaczyć checkbox, aby zlecenia zostały wygenerowane. Zlecenia pozycji obowiązkowych zostaną wygenerowane automatycznie, o ile w polu ilości do skontrolowania znajdzie się wartość inna niż zero. Pozycje z przypisaną obowiązkowością kontroli nigdy nie są wyświetlane w oknie. Niemożliwe jest wygenerowanie kolejnego zlecenia kontroli dla pozycji, dla której wcześniejsze zlecenie nie zostało zakończone. O przebiegu inspekcji informują statusy w nagłówku oraz pozycjach przyjęcia towaru. Wygenerowane zlecenia widoczne są w łańcuchu dokumentów powiązanych. Ich obsługa nie różni się od obsługi zleceń stworzonych ręcznie.
Generowanie zlecenia kontroli z poziomu zlecenia produkcyjnego również odbywa się za pomocą akcji. Aby proces był jak najbardziej zautomatyzowany, również należy przyjrzeć się ustawieniom w aplikacjach frameworku Produkcja. Wygenerowane zlecenia także widoczne są w łańcuchu dokumentów powiązanych i ich obsługa również nie ulega zmianom.